Siema i siemaneczko, z tej strony Filip. A to odcinek z, yy, z Cannon Shota, czy no jestem już na bossie po... Nie, przepraszam, cię zmieniam raz, a potem musiałem po prostu zobaczyć, czy ta gra będzie nadawała się i się no nadaje. Napiszcie, czy chcecie, żebym wyeliminował serię z tego, z Blow Masters. Czy no bo... Mm, nie, tam, tam nie ma nic ciekawego już. Już nie ma nic ciekawego. Czy no, ja tam nie muszę, ale jak chcecie. To jest wasza, wasza decyzja. Dobra. Pierwszy był zniszczony. O, to jakieś dziwne rzeczy. Uuu, Minecraft.
Ja wywalę drzwi na pierdolenie.
Nie.
O ty kurwa, ej, lubisz zbierać
No dobra.
Mam ją jebnąć czy nie? Bo jej wypierdalać.
A to było fajne. Czekajcie, po bracie, że Dobra, już zamknąłem drzwi. No nie, znowu reklama. Reklama. Mm, proszę mi to można włączyć. Mm. O. Aha. Aha, nie wszystko tak samo leci. Nie wszystko tak samo leciało. Ale zaraz będziemy mieć stówę, mam nadzieję. Mam nadzieję, że wam się to sobie dobrze przyjmie. Yy. Nie zrobiłem dobrze. Teraz. Dobra. Ale to fajne, to było dobre. I mamy prawie. Nie.
Dobra. Poczekajcie. Dobra, dobra, reklama się skończyła i nowe kule. Dobra, bo mi tu przyszedł, tylko już wyszedł. O Jezu. Nie, to będzie fajnie. Patrz, patrz, hop. Hop. A, a, to teraz takie piłki lecą. To fajnie. Zobacz, fajnie to wygląda. I mam stówę. O ja, jakie fajne. Nie mogę. Ja nie wiem. Um, a, nie. Dobra, boss. Ej, no nie. Był. O kurde. Biu. Dobra. Leć, leć. Patrzcie, jaka gwiazda. Można powiedzieć, że to gwiazda się stworzyła. Dobra, jeszcze ten boss. Z... Nie? Aha. Dobra, wystarczy tak. Tu. No i a, chciałbym... Hmm. Ja pierdolę. Co było w innych? Mogę zobaczyć, co było w innych? Yep. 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 No. Dżum. No dawaj, dawaj. Nie, Clown Messenger najgorzej. Mm.
O fuck. Mm, gdzie? Nie. Jest. Mm. Nie. O jest. Nie. Czekajcie. Nie chcę, żeby to utknęło. No! Ej, ludzie. A nie, to było ślisko. Chyba się wyślizguje. Ajaj, finish. A to jest słabo. Chciałem przetestować. Co? Uuu. Otwieramy. Poczekajcie. Dobra, jestem. Co to jest? Co to jest? Co to było? Ludzie. O. Aha. Nie. To, to było łatwe. I tak nagle wszystko powypadało. Yep. Ne. Ta boss fight. No i kurwa zawsze reklama. Takie kurwa Supermana robią. Weź tą reklamę. Dla mnie noga swędzi cała. Gdzie ja to klikam? Dobra. Eee... Jep. Wii. Prawie. Wii. Wii. Patrzcie. Kitty fight. Dala.
Strzelam wszystkie. Wow. Jaka skrzynka zostanie? Nie, nie my. A fajne w sumie nawet. W sumie nawet. O play. Nie. Skrzydłem. Skrzydło! Skrzydło. Będę, będę tak powoli. Nie, nie zapełni się. Zapełni się. Przyspiesza się i finish. Dawaj, dawaj, dawaj. No, mm. Mm? Kurde. What? Um. Popatrzcie. Tylko ma... się odbija. Trzy gwiazdki. Man, oh. Uuu, dzisiaj jakoś kurde trochę po... <laughs> Naprawdę. Zajebiście. A to... To łatwe. Yy, a to po prostu tak. No ja pierdzielę. To jest trudne. To tak. Jest tu. Wiem, że łatwe. Jest trzy gwiazdki są. Open the door. Chciała poczekać. Dobra! Mhm. A tam to było lepsze. Tamta skrzynia była lepsza. Mm. Wiesz co, kurwa? Weź, wiesz co mu. Jest, dawaj! Pa, gram w piłkę. Czy nie w piłkę, tylko w baseball. Pa! Nagle wystrzeliłem z tego kanału. I bus. No fajnie to wygląda.
Finish, finish. I sto procent. Restaurant. Pią. Pcią. Jep. Jakie gówno. Target. To jest, a co mi daje hajs? Mogę coś za kurwa kupić w ogóle? Nie mogę chyba sobie za hajs nic kupić. Ja pierdolę, ten Enderman. To... Dawaj. Jakieś dziecinnie prosto. Dobra. Dobra. Prawie się udało. No prawie. Jep. A tu. A pfu. Ale takie levele. To łatwo. To jebut wszystkim kurwa tak. To. To to. sto procent. Arbuzowa. Co to? No to chcę. Muszę ją mieć. Czekajcie. Spróbuję zdobyć. Ludzie się nie da kurde zdobyć. Fuck, już wystrzeliłem wszystko. Mm, mhm. Jest, tu. Cią. Mm, tutaj. Cią. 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 Jebu, co to dobrze było. No dawaj. Hmm. Przyjemnie. Poczekamy do piętnastu minut będzie. Filmik będzie długi. O nie, coś przestawiłem. O nie. Albo ja go rozwalę. I, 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 i. Ok. Fuck. Tun, tun, tun. Dobra. Takim zajebistym akcentem kończymy ten film. Wpadajcie do mojego Facebooka, obserwujcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i napiszcie, czy chcecie więcej. Elko.